Czarne podniebienie. Zaprasza Jarosław Polak.
Jest taki cytat Groucho Marxa, że poza psem książka jest najlepszym przyjacielem człowieka, bo wewnątrz psa jest zbyt ciemno, żeby czytać. Podpisuję się pod nim wszystkim, czym się da. Czytanie jest jedną z moich trzech ulubionych czynności. Pies i książka to jest tak dobre połączenie jak pyszna włoska pizza i oliwa. Mimo tego mam takie doświadczenia, że jeżeli chcesz pracować z psami i szkolić je, to książki nie są najlepszym wyborem. Pewnie dlatego, że to po prostu za duży temat, a po drugie to, co się robi w szkoleniu psów, jest mocno przereklamowane, a niedoceniane jest to jak. Tak jak w tańcu można zrobić obrót i obrót i w zależności od jakości nasz partner zupełnie inaczej zareaguje, tak samo w szkoleniu głupią parówkę można dać dobrze i źle. Dlatego jeżeli chcesz szkolić książki albo prowadzić teoretyczne dyskusje w internecie, to czytaj książki, ale jeżeli chcesz pracować z psami, to czytaj psy i ta wiedza zawsze będzie 10 razy bardziej wartościowa. Natomiast jeżeli przyrównamy pracę z psem do obrazu i te konkretne umiejętności pracy z żywym stworzeniem będą na pierwszym planie, to tło, czyli wiedza, jakim gatunkiem jest pies, jak działa jego psychika, takich skarbów świetnie szuka się w książkach. Przygotowałem Ci 10 takich, które dla mnie są bardzo wartościowe. Są w kolejności, w której wyrzucałem je ze swojej głowy, ale warto posłuchać do końca, bo będzie konkurs. Pierwsza z nich to Pies i człowiek, Jane Donaldson. Polecam ją często na początek, bo mimo że ma 24 lata i to czuć momentami, to ma kilka takich perełek, które mogą początkującą osobę wnieść bardzo szybko na wyższy poziom. Na przykład fachowca od nowicjusza najłatwiej odróżnić, obserwując, na czym koncentruje się pies. Jeśli patrzył stale na przewodnika, to był nim zawsze doświadczony szkoleniowiec. Psy prowadzone przez początkujących właścicieli skupiały się na tym, co działo się wokół nich. To jest o badaniach, które prowadziła. Kolejny cytat. Pierwszym przełomem dla wielu początkujących jest zaakceptowanie, że ich rolą w szkoleniu nie jest wydawanie komend, ale manipulowanie konsekwencjami, jakie przynosi psu jego zachowanie. To są bardzo proste rzeczy, natomiast ich zrozumienie może sprawić, że ktoś sobie będzie dużo lepiej radził ze swoim psem. Kolejna książka, jedyna niewydana w języku polskim w tym zestawieniu, to Dogs. Autorami są Raymond i Lorna Copingerowie. Przez ponad 40 lat podróżowali po świecie i badali psy. Świetny sposób na życie, swoją drogą. Interesowało ich przede wszystkim, jak powstał pies jako gatunek i jak układały się jego relacje z człowiekiem.
Badali psy pasterskie, pociągowe, aportujące zwierzynę i niesamowicie widać w tej książce, jak bardzo konkretne i drobne zmiany w wyglądzie, ale i zachowaniu wpływały na to, że na przykład pies stawał się idealnym pasterzem stada. Badali też społeczności, w których psy żyły tak jak kilka tysięcy lat temu, bardziej obok człowieka niż z nim. Kluczowa pozycja do zrozumienia psa jako gatunku. Trzecia pozycja to zrozumieć zwierzęta. Wykorzystanie tajemnic autyzmu do rozszyfrowania zachowań zwierząt. I skąd ten tytuł w ogóle? Autorką jest Temple Grandin, która jest panią profesor, ma Aspergera i uważa, że autystycy dlatego bardzo często świetnie czują się ze zwierzętami, bo bardzo podobnie widzą świat. Tłumaczy to tym, że osoby z autyzmem mają problem z funkcjonowaniem przedniej części mózgu, a zwierzęta mają ją dużo mniejszą niż ludzie. Konsekwencją jest m.in. myślenie obrazami. Temple tłumaczy to tak, że jeżeli zdrowa osoba słyszy słowo dom, to ma w głowie abstrakcyjne pojęcie domu, natomiast ona zawsze widzi konkretny budynek. Zwraca też ogromną uwagę na szczegóły, co świetnie widać u psów. Przytacza mnóstwo badań o systemach emocjonalnych u zwierząt i mimo że o psach jest tylko jeden rozdział, to jest to dla mnie najbardziej oryginalna w dobrym tego słowa znaczeniu książka o zwierzętach, jaką czytałem. I cytat: jednak w dzikim, naturalnym środowisku szczury nie są rażone prądem i nie mogą też dostać jedzenia, naciskając na dźwignię. Jedzenie zdobywają dzięki jak najwyższemu zestrojeniu z widocznym środowiskiem. I to jest szkolenie psów w czystej postaci. Prawdziwe sytuacje typu mijanie się czy witanie z innymi psami zamiast wałkowania siat i waruj do usrania. Swoją drogą pożyczyłem komuś tą książkę i nie odzyskałem, także złodzieju strzeż się, bo cię dopadnę. Czwarta książka nosi tytuł Dlaczego zebry nie mają wrzodów, czyli psychofizjologia stresu. Nie jest to książka o psach, nie jest nawet o zebrach, jest głównie o ludziach, ale tak jak Zbynio w korporacji stresuje się, bo pewnie zwolnią go z pracy, gdyż szef na niego krzywo spojrzał, w dodatku ma raka, bo przeczytał w internecie objawy i wszystko się zgadza, a poza tym sąsiad ma ładniejszą żonę. Tak samo pies często nie rozumie świata, w którym żyje i stresuje go nadchodzący inny pies, winda, przejeżdżające samochody czy po prostu natłok bodźców. Układ nerwowy nie radzi sobie ze współczesnym światem i po pierwsze ten stres i Zbynia i psa powoli wykańcza, a po drugie lękliwość, agresja, inne problemy są później tylko objawami tego, że stresu w życiu psa jest za dużo i on sobie z nim nie radzi. Naukowa cegła, ale napisana bardzo fajnym językiem. Kolejna pozycja jest nie małą cegiełką, ale potężnym pustakiem. Zachowania agresywne u psów. Autorem jest James O'Heare i niech nikomu nie przychodzi do głowy jej czytać całej naraz, ale jeżeli ją konsumować po kawałeczku, jest tam oczywiście mnóstwo agresji, ale takie rozdziały jak teoria uczenia się, procedury zmiany zachowania, etapy rozwoju psa, to jest wiedza, która trochę obrobiona w postaci slajdów i ze zdjęciami jest na większości kursów zawodowych na trenera psów w Polsce.
Ta książka raczej nie pomoże ci w tym, jak lepiej szkolić psy, ale dzięki niej po paru latach zrozumiesz, czemu to, co robisz, działa. Szósta książka to Oczami psa Aleksandry Horowitz. Lubię ją, bo ona poprzez badanie zmysłów psa, tego, co na obecny stan nauki wiemy na jego temat, zastanawia się, jak to jest być psem. I filozoficznie, i naukowo. Przeczytam ci mój ulubiony cytat. Pomimo ogromnej liczby sposobów psiej komunikacji, to właśnie fakt, że nie korzystają z języka, sprawia, że tak bardzo je cenię. Ich milczenie jest jedną z ich najbardziej zachęcających cech. Nie są niemowami. One tylko nie produkują językowego szumu. Nie czujemy się niezręcznie, gdy siedzimy z psem w milczeniu, gdy rzuca nam spojrzenie z drugiego końca pokoju, gdy leżymy obok siebie na łóżku. Dopiero gdy znika język, zaczyna się naprawdę głęboka relacja. Bardzo to lubię. Kolejna już siódma książka to Pies, który kochał zbyt mocno. Autorem jest Nicholas Dodman i ma wiele tytułów naukowych, ale najważniejsze jest to, że jest wykładowcą farmakologii behawioralnej. Jako jeden z pierwszych zaczął stosować leki używane w psychiatrii ludzkiej w terapii zaburzeń zachowania u psów. I ta książka to tak naprawdę zbiór konkretnych przypadków z naświetlonym problemem, wdrożoną terapią, czasami z lekami, czasami bez i osiągniętymi rezultatami. I niesamowite jest to, jak podobni jesteśmy, bo bardzo podobne zaburzenia u ludzi i u psów leczy się dokładnie tymi samymi substancjami, a z drugiej strony to przecież my im fundujemy ten los. Psy, które biegają sobie gdzieś tam wolno na ranczu, nie mają takich problemów. Psy zaczynają potrzebować leków, bo żyją z nami, tylko i wyłącznie. Pozycja numer 8 to Dr. Dolittle i jego zwierzęta. Ta książka ukształtowała mnie jako człowieka, więc nie mogło jej zabraknąć. Nie będę ci zdradzał za dużo fabuły, natomiast dr Dolittle mieszka w domku z różnymi zwierzętami, pomaga im, rozmawia z nimi i na przykład płynie we wnętrzu wielkiego ślimaka na wakacje. Żadna inna książka nie rozwija tak empatii. Empatii nierozumianej infantylnie. Często jak mówię, że pracuję w schronisku, to słyszę tekst: ja nie mógłbym tam pracować, bo mam za miękkie serce, nie mógłbym na to patrzeć. To jest właśnie infantylna empatia, a mówię o empatii jako umiejętności wyczuwania bardzo delikatnych zmian w stanie emocjonalnym zwierzęcia. Jeżeli chce się w tym zawodzie robić coś więcej niż uczyć psa kłaść dupę na ziemi, no to to jest absolutna podstawa. Poza tym umówmy się, że to jest po prostu świetna książka. Pozycja numer 9 nosi tytuł Dobry Wilk. Jest to tak naprawdę reportaż badający, jak to się stało, że w największym ogrodzie zoologicznym w Skandynawii stado wilków zabiło i rozszarpało swoją opiekunkę. Jest tam oczywiście wątek kryminalny, ale to tylko przyczynek do zastanowienia się, jak my traktujemy zwierzęta. Bardzo często nas przerażają, traktujemy jak bestie i odbieramy im prawo do czegokolwiek, a z drugiej strony traktujemy dzikie zwierzęta jak pluszowe zabawki. Nie ma w naszym zachowaniu tej drogi, kiedy traktujemy po prostu inne stworzenie z szacunkiem.
I oczywiście tam jest śmierć, groźne drapieżniki. Wszystko jest bardzo widowiskowe, ale jestem przekonany, że te same mechanizmy dotyczą nas i tego, jak traktujemy psy. Numer 10 to Najpierw wytresuj kurczaka. Super książka, jeżeli czytać ją ze zrozumieniem. Chyba żadna inna książka w historii nie zmieniła tyle w szkoleniu psów i jest tu zbiór zasad dotyczących treningu, które warto poznać chociażby po to, żeby je później łamać. Jeden cytat. Obiekty chętnie uczą się poprzez wzmocnienie nie dlatego, że dostaną za to jeść lub zostaną nagrodzone w inny sposób, lecz dlatego, że zyskują pewną kontrolę nad wydarzeniami. Bardzo ciekawe spojrzenie na trening. I to tyle, jeżeli chodzi o książki. Przygotowując się do tego odcinka stwierdziłem, że mam sporo książek, których już nie potrzebuję. Jest ich prawie 30 i nie każda z nich jest wartościowa, ale jest kilka naprawdę fajnych pozycji, dlatego zrobię z nich dwie kupki i prosty konkurs. Będzie trzeba udostępnić na Facebooku post z tym odcinkiem i napisać w komentarzu, czego nauczył cię twój pies. Nie pytam o to bez powodu, bo szykuję odcinek na ten temat, szukam trochę inspiracji. Do piątku do 20 możesz wziąć udział, a później Czaki wybierze dwie osoby i wysyłamy książki w świat. To wszystko na dzisiaj, dzięki i do usłyszenia.